Scouting wygląda bardzo prosto, trzeba poświęcić tylko kilkadziesiąt godzin <laughs> przed komputerem, czyli 3 dni bite przed komputerem i coś wiemy, tak pół żarty, pół serio, ale to, co jakby najważniejsze, że to jest bardzo długotrwały proces i to każdy asystent poświęca no, tonę, tonę czasu, żeby to robić. My akurat robimy w ten sposób, że no, rozbijamy każdą akcję, żeby wiedzieć, jak drużyna gra, jak statystycznie to wychodzi, oczywiście jakie zagrywki grają, jak one się nazywają, jak skuteczni są w tych zagrywkach. Oprócz tego, że skautujemy, analizujemy jakby atak drużynowy, osobno robimy też co indywidualnie gracze, jakie mają tendencje, co lubią najbardziej, w czym są najbardziej skuteczni, żeby też przygotować zawodników po to, kogo kryją i na co zwrócić uwagę. Dodatkowo jeszcze oczywiście jest jeszcze obrona, jak dana drużyna broni, jak też pojedynczy zawodnicy bronią. Ta analiza jest dosyć dogłębna, czasochłonna i jakby mając te wszystkie jakby informacje, wtedy podejmujemy decyzję, na co się przygotować, w jaki sposób, na jakich zawodników i tak dalej, żeby to było blisko jakby naszego systemu, który pracujemy cały sezon. Każda akcja gdzieś jest pocięta i powtórnie obejrzana. Jeśli chodzi o sam Anwil Włocławek, to jakbym chciał pokazać takie kilka najważniejszych rzeczy, bo jest to drużyna, tak jak się o nas też wiele razy mówi, która lubi rzucać za 3 punkty i trener też jest znany z tego, że każdy ma wolną rękę przy tych rzutach za 3 punkty i myślę, że tutaj bardzo drużyna jest niebezpieczna, zwłaszcza przy prowadzeniu piłki z obrony do ataku. Tak jak widać, Malik Williams też nie waha się, oddaje też rzut za 3 punkty, czy Michał Nowakowski i to jest tak naprawdę bardzo ciężkie do obrony, bo to są takie sytuacje, gdzie obrona nie jest w żaden sposób ustawiona, tylko gdzieś są jakby przewagi liczebne i tutaj no, bardzo trzeba będzie uczulić zawodników, żeby ten powrót do obrony był w odpowiedni sposób i w odpowiednim momencie i znaleźć tych strzelców. To jest jakby najbardziej efektywne w grze koszykówce. Po to się biega, po co się szuka tych łatwych punktów jakby spod kosza, dlatego obrona jest mocno skupiona na tym, żeby nie dać tych łatwych punktów spod kosza, co też otwierają się trójki, a umiejętności zawodników idą jakby są ciągle, ciągle rosną. Anwil ma dobrych strzelców i to jest taka rzecz, która jest bardzo niebezpieczna. Kolejną rzecz to na pewno Green, który potrafi też świetnie rzucać za 3 punkty, co pokazał też 8 celnymi trójkami we Wrocławiu, gdzie trafił. Także tutaj mamy taką akcję, gdzie no też nie jest łatwo do obrony, ponieważ on dostaje tak naprawdę 3 zasłony, czyli mamy pierwszą, drugą, trzecią zasłonę, także obrońca musi się bardzo dużo napracować, żeby nie dać Nie dać wyjść do pozycji i oddać rzut, a z kolei Green też wysoko skacze przy rzucie i to nie jest takie łatwe, także tutaj pomoc innych zawodników będzie bardzo ważna. Kolejną rzeczą jest, no to myślę, że tu kibice bardzo dobrze znają Sobina i jego haczki i myślę, że ta akcja jest bardzo kluczowa, bo zwłaszcza kiedy Kamil Łączyński wraca, który świetnie podaje, to wtedy Sobin czy Malik są inaczej wykorzystywani, także myślę, że to są takie pokrótce co rzeczy, które gdzieś tam możemy pokazać, że analiz jest bardzo dużo, na końcu trzeba wyciągnąć odpowiednie wnioski, no i sprawdzić, co się dzieje w meczu. Jeżeli dana opcja w meczu nie działa, no to też trzeba mieć plan B i przygotowanym być, co jeśli drużyna przeciwna ma jakąś odpowiedź. Tych akcji pick and rollowych będzie cała masa, bo mamy trzech zawodników, którzy lubią grać te akcje pick and rollowe, czyli Kamil Łączyński, który, jak pokazaliśmy, obsługuje tego Josipa, czy potrafi Malika Williamsa otworzyć do zdobywania punktów. Mur, który dominuje na tej piłce i też tych akcji pick and rollowych jest cała masa i teraz dochodzi jakby kolejny zawodnik, który też gra te pick and rolle. Jesteśmy skupieni na pierwszym meczu, bo to jest turniej, to się wszystko może zdarzyć, to decyduje o danym dniu, w jakim są zadane zawodnicy, jak są też skuteczni, to się nie da jakby przewidzieć i że nie ma żadnego faworyta, bo to jest, mówię, jeden mecz i na drugi dzień znowu jest jeden mecz, który jest najważniejszy. Nie ma jakby powtórek, nie ma innych rzeczy, także my uważam, że nie ma tutaj faworytów. Każdy uważam, że jest groźny i też zobaczymy, jaka dyspozycja dnia w danym meczu będzie no, danych zawodników.